Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, dwudziestego siódmego stycznia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Rydwan, a więc dynamika zupełnie innego rodzaju. Dziś będziemy przede wszystkim koncentrować się na komunikacji, na wymianie wiadomości, ale też na otrzymywaniu ich oczywiście. Dziś jest idealny czas na to, żeby przeprowadzić te ważne rozmowy, które być może odkładane były od jakiegoś czasu albo przed którymi wzbranialiśmy się przez chwilę. Ważne, żeby na to się zdecydować dzisiaj. Będzie o wiele łatwiej przeprowadzić te rozmowy, do wiele lepszych wniosków będzie można dojść, domknąć te rozmowy porozumieniem. Szczególnie na przykład, jeżeli utknęliśmy w martwym punkcie i właściwie nie wiemy, w jaki sposób ruszyć dalej. To nie o to chodzi, że mamy niemoc, tylko po prostu czegoś nie wiemy. To, to jest takie nadejście pomocy, wskazówki, informacji, które nam y, pomogą ukierunkować nasze działania, ukierunkować się y, na cel. Karta Rydwan to jest taka karta naprawdę dynamiczna. Najgorsze, często to powtarzam, najgorsze, co można zrobić w pozycji Rydwanu, to nie robić nic. Tu trzeba podjąć wyzwanie, tu trzeba podjąć się tego działania, żeby być może przegadać temat, żeby przeprowadzić tą ważną rozmowę albo poprosić o pomoc. To brak działania będzie właśnie powstrzymywał nas, ten lęk, który nas powstrzymuje przed brakiem, brakiem działania, a wierzcie mi, ja naprawdę wiem coś na ten temat. To jest właśnie ten moment, w którym należy zdać sobie sprawę, że być może metoda, którą stosowaliśmy do tej pory, nie działa i warto podejść do tematu inaczej, warto właśnie zastosować inną metodę. My jesteśmy w talii Star Child Tarot, zaraz ją tutaj ładnie wyostrzę. Pięknego konia, proszę bardzo. Mhm, widać, coś chyba ruszyłam. Tak wygląda. I on oczywiście, karta Rydwan symbolizuje naszą, e, naszą siłę wewnętrzną, tak? Taki, taki pęd do działania, jak ten koń, który tutaj jest, ta, ta energia. Dlatego w karcie Rydwan najgorsze, co można zrobić, to jakby wycofać się i zamknąć się w sobie i nie robić nic. To jest naprawdę karta do działania. Oczywiście w karcie Rydwan też trzeba pamiętać o tym, że ja to przynajmniej tak nazywam, że jedną nogą trzeba twardo stać na ziemi, żeby móc spróbować czegoś nowego. W przeciwnym razie możemy popłynąć, a, a przecież nie o to w tym, w tym wszystkim chodzi. Natomiast zazwyczaj kartę Rydwan też postrzega się jako taką kartę pozytywną, zwycięstwa i takiej, takiej mocy. Dlaczego? Dlatego, że być może to są, jakby zaznacza te momenty w naszym życiu, kiedy mamy te nieskończone pokłady energii, kiedy mamy pomysły, kiedy mamy chęć do działania. Być może nie wiemy jak i zmieniamy, będziemy testować zmianę metody, ale rzeczywiście te pokłady energii w nas są i I to właśnie sprawia, że chcemy, chcemy to robić, to jest ta adrenalina, ale żeby nie popłynąć, jeszcze raz zaznaczam, żeby nie popłynąć, nie dać się porwać zbyt bardzo, jedną nogą trzeba twardo stać na ziemi. Wtedy można próbować nowych rzeczy, wtedy można działać dokładnie w taki dynamiczny sposób, ale też podążać za tą inspiracją, tak? Która, która nas, czy za, za tą adrenaliną, za tym, co nas tak ekscytuje. A dopiero wtedy, kiedy łączymy się z tą energią rydwanu, z tą dynamiką rydwanu, tak naprawdę wszystko jest możliwe. Możemy zmienić wszystko, co tylko chcemy. Natomiast oczywiście ta karta również niesie ze sobą takie przypomnienie, że ta siła napędowa, która gdzieś tam zaczyna, zaczyna krążyć, ale także ta energia, która, która wokół nie, jakby wokół nas, wokół tego, co robimy, się utrzymuje, nie da się utrzymać na długo. To nie da się tego w taki sposób działać na dłuższą metę. Dlatego warto wykorzystywać tą energię z taką uwagą. To nie można tak sobie jej trwonić. Nie, dlatego mówię, można bardzo łatwo popłynąć, dlatego trzeba to robić w taki sposób ostrożny. Ostrożny jak ostrożny, ale rzeczywiście troszcząc się o, o siebie, o to, w jaki sposób działamy, żeby nie zaburzyć tej równowagi. Dobrze w tej, przy okazji tej karty też zadać sobie na przykład pytanie, jak, jaki jest cel naszego działania, jakie, jaki jest cel naszej pracy, tego co robimy. To naprawdę pomaga, pomaga ukierunkować się i sprowadzić się czasami na ziemię. Albo na przykład chcemy coś zrobić, ale czy tak naprawdę jesteśmy na to gotowi? Czy nasze, nasze serce, nasz umysł, nasze ciało, czy my w ogóle jesteśmy na to gotowi? To jest kolejne pytanie, które dobrze sobie zadawać. I czasami, jak dojdziemy do takich wniosków, albo nawet nie dojdziemy do wniosków, tylko jakby ogarniemy jedną część, warto przy tej okazji też przypomnieć sobie, czy potrafimy okiełznać tą energię do realizacji swoich celów. Czy sposoby, którymi działamy, rzeczywiście nam pomogą dojść do tego celu, tak? To, to okiełznanie tej, tej energii jest bardzo ważne właśnie po to, żeby wykorzystać ją, a nie roztrwonić, nie marnować, tak? Żeby później nie, nie, nie przepalać tak, tak tego wszystkiego, tego naszego działania na nic. Karta Rydwan jest bardzo dynamiczna, bywa też bardzo męcząca i mam wrażenie, ja pamiętam z zeszłego roku tą kartę styczniową, to była moja karta na, na styczeń, to miałam wrażenie, że po prostu nie usiedziałam nigdzie dłużej na miejscu, trzeba było wiecznie gadać, wiecznie działać, wiecznie jeździć, w ogóle miałam wrażenie, że z samochodu nie wysiadam. Więc przygotujmy się dzisiaj na ten dynamiczny dzień, ale jeżeli go mądrze wykorzystamy, jeżeli go spożytkujemy właściwie i nie przepalimy tej energii na próżno, to możemy naprawdę wiele osiągnąć. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą energię rydwanu, bo to jest karta e, pełna wyzwań, ale też obiecująca bardzo wiele. Przyznam się, że jak ją dzisiaj rano wylosowałam, to aż przewróciłam oczami do góry. Myślę sobie, znowu, ale okej, podejmuję wyzwanie i mam nadzieję, że Ty też. Zapraszam do jutra.